Wszystkie są ładne. Cudowne. Moje gratulacje. Ucałuj, tatusia. Strasznie dużo się uczyłam. Dlaczego nas nie zawiadomiłeś? Czekałybyśmy na ciebie. Chciałem zrobić niespodziankę. Spójrz dla ciszku. Zbierałam wszystkie artykuły o tobie, nawet informacje o ofertach pracy, które odrzuciłeś. Kleiłam tu to wszystko. Często o panu pisano. Nie traciłem z oczu swojego celu. Musiałem go osiągnąć. A teraz zbliża się decydujący moment. Nie rozumiem tylko, dlaczego odrzuciłeś propozycję na najlepszych szpitali. Mogłeś być klubą Meksyku. Masz rację, ale ja chciałam zostać chirurgiem okulistą, by zoperować Chuy. Jestem z Ciebie bardzo dumna i bardzo szczęśliwa. Ja też czuję się szczęśliwy. Czego więcej mogę chcieć? Spełniłem swoje marzenie i mam wspaniałą rodzinę. Teraz, kiedy wróciłeś, będziemy bardzo szczęśliwi. Naprawdę? Tak. Zbierz swoje śliczne prace, żeby się nie zniszczyły. Robi się. Pomożesz mi Balbi? Oczywiście. Ty weźmiesz jedną część, a ja drugą. Wezmę ten z kwiatami. To wszystkie. Ostrożnie. Chodź kumplu. Idź z Maitą. Idź z Maitą. Nakarmi cię. Teraz opowiedzcie mi o Mariciu. Jak ona się czuje? Co robi? Chcę wiedzieć wszystko. Choć może to być dla mnie bolesne, pragnę wiedzieć, jak się rozwija jej romans. Cudownie pachnie. Ciekawe, czy będzie ci smakowało. Na pewno. Jak mówiłam, nie chcę go już znać. Mówisz o nim tak, jakbyś wciąż coś do niego czuła. Nie. Już wyrzuciłam go z serca. Łączy nas tylko nasz syn. A może i nie, bo o nim też zapomniał. Dlaczego tak o nim tak, mówisz? Tak grave, to, hmm? Po prostu przestałam go kochać. Przeszło mi. Poza tym to przez niego potrącił mnie samochód. I dlatego nigdy nie będę widziała. Lepiej zmieńmy temat. W porządku. A o czym chcesz rozmawiać? Nie wiem. Muszę się jeszcze tyle nauczyć. Znowu nie, tak wiele. Nie wierzę. Naprawdę? Codziennie lepiej znaczysz swój los. Bujacz to my, ale nie nas. Naprawdę w to wierzysz? Naprawdę. Nawet jestem tego pewien. Więc wkrótce będę mogła się uczyć zawodu fizjoterapeuty, by pomagać ludziom. Tak jak pomogłam Tacie. Chcę być w tym najlepsza. I co? Oko Ci zbielało? Jak to widzisz? Bardzo wyraźnie. Czemu tak na siebie spoglądacie? O czymś nie wiem? Poza tym, że Mariciuj znów się zakochała? Cały czas byłam w kontakcie z Mariciuj. Zabierałam Maitę do braciszka i zapewniam cię, że ona nie ma romansu. Daniel bardzo ją kocha, ale to braterskie uczucie. Nic ich nie łączy. Chociaż odwiedzają teraz inni chłopaki: Rafael. Myślę, że ona mu się podoba. Rosio wiele nie opowiadała o Mariciu i... To nieprawda, że interesuje się kimś innym. Właśnie, nie szuka innego związku. Więc czemu tak podkreśla, że mnie nienawidzi i nie chce znać? Nie wiem, bo unika rozmowy na ten temat. Próbowałam coś od niej wyciągnąć, ale bardzo się denerwuje i zmienia temat. Tak jak inna panna, gdy ją zagadnąć o Daniela. Ani mnie on ziemi, ani grzeje. Zresztą to nie ma nic do rzeczy. Mówimy o Mariciu. Nie wiem jeszcze, co zrobię. Ale wkrótce będę wiedział. Jeśli pozwolicie, wykąpię się i trochę odpocznę. Kocham cię. Trudno mu będzie pogodzić się z postawą Mariciui. To prawda. Nie powinniśmy się do tego mieszać. Nie mówmy o niczym Mariciui. Niech sami rozwiążą swoje problemy. Wiem. Tylko oni potrafią się z nimi uporać. Co ja mam robić, Mariciu? Co mam myśleć i czuć? Jak z Tobą postąpić? Boże, co robić? Słucham. To ty, Juanie Miguelu? Naprawdę? Tak, Ano Julio, to ja. Dzwonisz do mnie z Meksyku? Tak, bo jestem w Meksyku. Naprawdę? Właśnie wróciłem. Dzwonię, bo chcę się z Tobą zobaczyć. Naprawdę chcesz mnie widzieć? Tak. I nie spotykajmy się u Belardy. Jasne, mam mieszkanie. Jeśli chcesz, dam Ci adres i spotkamy się u mnie. Doskonale. Wezmę coś do pisania. Chcę się ze mną zobaczyć. Ze mną, a nie z tą debilną Maliciui. To wygląda obiecująco. Przyniosłaś mi to, Ciociu? Tak, synu. To wszystko, co zdobył prywatny detektyw. Doskonale. Mam nazwiska, adresy, i telefony.

Co ci jest? Od wczoraj dziwnie się zachowujesz. O co chodzi? Powiem ci. Byłam wczoraj w szpitalu i zobaczyłam, jak ściskałeś Elsę. Całowaliście się. Proszę cię. Co w tym śmiesznego? Nie rozumiem. Wybacz, skarbie, że się śmieję. Zazdrość jest niczym choroba. Elsa gratulowała mi tylko z okazji ślubu. To był jedynie przyjacielski pocałunek. Nie bądź niemądra. Kiedy zrozumiesz, że jesteś jedyną kobietą w moim życiu? Jesteś jedyną w moich myślach, nawet we snach. Wyłącznie ty. Dopiero co się pobraliśmy. Jak możesz myśleć, że cię zdradzam? Była twoją narzeczoną. Tak. Ale ty jesteś moją żoną. Kocham tylko ciebie, skarbie. Co się dzieje z moją córeczką? Co ci jest, Elso? Kiedy wczoraj widziałam się z Edwardem, objęłam go i poczułam coś szczególnego. To już przeszłość. Musisz o nim zapomnieć. Eduardo jest żonaty, a Beatriz to dobra dziewczyna. Traktuje cię jak siostrę. To ja jestem twoją córką, nie Beatriz. Oczekiwałabym Nie zmienię zdania. Byłaś narzeczoną Edwarda, ale odtrąciłaś go. Odrzuciłaś szansę zostania jego żoną, bo zakochałaś się w Nelsonie. Potem Nelson zmarł, a ty wyjechałaś. Dałaś wolną rękę Edwardowi i Beatriz. To absurdalne, co teraz wyprawiasz. Nie rozumiesz, że jest żonaty? Odrzuciłaś go. I wystawiłaś na pośmiewisko przed ołtarzem. Ale na bo, Żadne ale. Nie chciałaś zostać jego żoną, to nie wchodź teraz w rolę kochanki. aby się udało. A jeśli ten zapach mu się nie spodobać, Lepiej zgaszę. Pan Miguel San Roman, kto by pomyślał, witaj. Mogę wejść? Przepraszam, wejdź i czuj się jak w domu. Boże, jakiś ty przystojny. Pobyt za granicą dobrze ci zrobił. Dziękuję. Ty też pięknie wyglądasz. Naprawdę ci się podobam. Jaka ja jestem źle wychowana. Siadaj, proszę. Napijesz się czegoś? Nie, dziękuję. Nie wiesz, jak pragnąłam cię zobaczyć. Twój telefon bardzo mnie ucieszył. Ja też chciałam cię zobaczyć. Tak bardzo pragnęłabym usłyszeć, że mnie kocha. Wiesz, że jesteś moją jedyną nadzieją? Nareszcie cię zdobyłam. Nareszcie mam swoją miłość. Tylko ty możesz mi powiedzieć, co naprawdę dzieje się z Mariciu. Jesteś jej przyjaciółką. Musisz to wiedzieć. Proszę powiedz, co z moją ukochaną Marysią? Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.